Cześć, witam wszystkich, Andrzej Szurek i kanał ZEWschodu. Dziś zgodnie z zapowiedziami przenosimy się z Białorusi w dalsze części wschodu, a konkretnie do Kazachstanu. Na naszym kanale dzisiaj pojawi się również pierwszy gość. Zapraszam Was do oglądania, subskrybowania kanału ZEWschodu i naciskajcie dzwoneczki w prawym dolnym rogu ekranu. Temat dzisiejszego odcinka to koronawirus. Wiem, jesteście już zmęczeni tym tematem, ale chcemy czy nie chcemy, dotyka nas on coraz bardziej. To, co zdarzyło się w ostatnich miesiącach w Kazachstanie, jest bardzo smutne. Natomiast może posłużyć nam jako gorzka lekcja i uniknąć wielu błędów, które wydarzyły się w tym kraju. Dlaczego akurat mówimy o Kazachstanie? Pandemia koronawirusa w tym kraju zbiegła się z tajemniczym wirusowym zapaleniem płuc, o którym dalej powiemy sobie więcej. W szczytowym momencie choroby paraliżem został dotknięty cały system opieki zdrowotnej. Nie można było dostać się do lekarza, brakowało miejsc w szpitalach, w aptekach brakowało lekarstw, sprzedażą leków generalnie zawładnął czarny rynek, nawet karetki pogotowia były płatne. Możecie pomyśleć sobie, Kazachstan to pewnie kraj mało rozwinięty, ludzie mieszkają na stepie lub w jurtach. Nic bardziej podobnego, jest jakiś stereotyp, który trochę bazuje na różnych filmach i niesprawdzonych opowieściach. Tak naprawdę Kazachstan to kraj, który ciężko zaliczyć do trzeciego świata. Pod względem PKB na mieszkańca Kazachstan zajmuje 53. miejsce na świecie. Dla porównania Polska są to okolice 25. miejsca. W latach 2000-2013 Kazachstan był jednym z najszybciej rozwijających się krajów na świecie. Średni wzrost gospodarczy w tym czasie to 8%. Sytuacja pogorszyła się w 2014 roku, kiedy doszło do spadku cen ropy naftowej, której Kazachstan jest znaczącym eksporterem. Wówczas doszło do spowolnienia tempu wzrostu gospodarczego, brakowało środków na inwestycje, przy czym kulał też system ochrony zdrowia, który również do najlepszych nie należał. Druga przyczyna, dla której mówimy dziś o Kazachstanie, to pewne podobieństwa z Polską i naszą rodzimą polityką epidemiczną. Kazachstan, podobnie jak Polska, na bardzo wczesnym etapie wprowadził bardzo surowe zasady dotyczące kwarantanny i lockdownu. Już 16 marca, kiedy tych przypadków w Kazachstanie było zaledwie 30, wprowadzono stan nadzwyczajny, który trwał w zasadzie do końca kwietnia.
Wówczas to zaczęto szybkie poluzowywanie i uwalnianie obostrzeń, podobnie jak w Polsce. Kolejna trzecia przyczyna to skutki społeczne. Pandemia wywołała duży rezonans w społeczeństwie, które od kilku lat nie jest do końca zadowolone z poczyniań władzy. Czy koronawirus będzie iskrą, która skatalizuje zmiany społeczne w kraju i oraz w jaki sposób doszło do tej tragedii, którą spotkał Kazachstan? Porozmawiamy dzisiaj z Arsenem Tusupbekiem, prowadzącym bloga o tematyce społeczno-historycznej Dopsus, bloga w Kazachstanie prowadzonego i po kazachsku, i po rosyjsku. Arsen kilkanaście lat temu mieszkał w Polsce, więc spróbujemy porozmawiać też po polsku. Pewnie częściowo będziemy też przechodzić na język rosyjski. Mamy już Arsena na linii. Arsen, jak się czujesz? Czy dobrze się słyszymy?
Cześć, no słyszę. Jak mnie słychać?
Bardzo, bardzo, bardzo dobrze. Gdybyś mógł powiedzieć nam, w jaki sposób doszło do eksplozji zachorowań w czerwcu? Czy złożyły się na to może błędy władz we wprowadzaniu polityki epidemicznej, czy to raczej chodziło o postawę mieszkańców, obywateli, którzy nie przestrzegali przepisów, jakie wprowadzono?
Aha, dobrze. Znaczy, ja myślę, że sytuacja jest zbyt skomplikowana, żeby kogoś jednego winić, tu trzeba podchodzić tak kompleksowo, że tak powiem. I każda ze stron ma pewne swoje przyczyny, żeby można było zarzucać winę. Możemy zacząć od rządu. Ja wymienię parę postępowań, które właśnie myślę, że były błędne i które doprowadziły do, czy po prostu mogli doprowadzić do takiego właśnie, do takiej sytuacji, które mieliśmy. Pierwsze to było takie gwałtowne wyjście z kwarantanny, tak? Tak jakby sytuacja się polepszyła, ale tak naprawdę pod koniec mieliśmy już setki dziennie, czyli sytuacja była gorsza od tam, nie wiem, tak zwanego szczytu, który niby miał być, ale nie było. Drugie, no to pewnie klęska, jeżeli chodzi o politykę informacyjną, bo naród nie był informowany. Właśnie tu taki problem jest, że bardzo dużo pieniędzy.
Przepraszam, że ci przerwę. Naród nie był informowany w zakresie tym, jakim zagrożeniem jest koronawirus, czy jaka jest skala jego zagrożenia?
Tu chodzi i o skalę, i o tym, co trzeba robić, bo właśnie wiadomo, że koronawirus i tak dalej, że to jest dość niebezpieczne, ale co robić, jak na przykład masz pierwsze objawy, jakieś symptomy, jak w ogóle to zdiagnozować, gdzie iść, gdzie dzwonić i tak dalej.
Rozumiem.
To akurat było bardzo wkurzające, ponieważ Ministerstwo Zdrowia dostało bardzo dużo pieniędzy, tam 13,5 miliardów dolarów na to, z których bardzo dużo właśnie było wydzielone.
Miliarda czy milionów? Olbrzymie kwoty, tak czy siak.
Miliardów, 13,5 miliardów dolarów.
<laughs> Niesamowite, niesamowite.
To jest to, co... Tak, właśnie. I to jest strasznie oburzające, ponieważ nie wiadomo, na co to poszło wszystko. Wiadomo, że jakaś część poszła na sprzęt, na leki i tak dalej, ale jeżeli chodzi o politykę informacyjną, to nikt nawet nie wiedział, gdzie po prostu, gdzie dzwonić, gdzie iść i co robić z tym. A trzecie, to chyba takie fiasko, jeżeli chodzi o testowanie ludzi, masowe testowanie, bo podczas tego szczytu już w czerwcu nie wiadomo było, gdzie iść.
Mhm.
Czyli wiadomo było, gdzie iść, ale wiadomo było, że jak przyjdziesz, to nie zostaniesz testowany, ponieważ jest duża kolejka i te testy wykonywało takie laboratorium prywatne, że tak powiem, tak? Taka sieć prawie monopolistyczna i prywatna, tak, prywatna.
Ale prywatna.
I to było bardzo ciężko się dostać, ponieważ jest dużo przypadków, kiedy ludzie po prostu nie mogli tam się dodzwonić i tak dalej. To wszystko takie błędy systemowe też bardzo wpłynęli, takie stare jeszcze, zardzewiałe błędy, znaczy błędy, problemy systemowe w Kazachstanie, czyli korupcja, właśnie przez korupcję największe, tak?
Mhm.
Największe problemy były. To bardzo dziwnie, ponieważ były momenty, kiedy nie można było wyjść z domu,
Tak?
ale restauracje letnie były, znaczy działały, były otwarte. To jest taki nonsens trochę.
No to rzeczywiście jest.
No i jeżeli chodzi też o informację, to jeżeli chodzi o informację, to jest problem ze statystyką. Taka gra ze statystyką, która pokazywała, że niby jest dobrze, że niby nie ma o co się martwić, ale tak naprawdę sytuacja była całkowicie odwrotna.
Mhm. Tu jak wspominasz o tej grze ze statystyką, to rzeczywiście z punktu widzenia obserwatora z zewnątrz ciężko się było zorientować, bo z jednej strony napływały jakby bezpośrednie informacje od znajomych czy też rodziny, jak poważna jest sytuacja. Z drugiej strony, jak się patrzyło na same liczby, mogło się wydawać, że dużego problemu nie ma, ale w trakcie pojawiło się coś takiego, było określane trochę tajemniczym takim wirusowym zapaleniem płuc, tak? O co tak naprawdę chodziło z tym tajemniczym wirusowym zapaleniem płuc? Czy to była rzeczywiście epidemia jakiejś innej choroby, czy też rodzaj koronawirusa?
Zazwyczaj to po prostu był koronawirus i problemy związane z tą pneumonią były te same, co z koronawirusem, tak naprawdę. I po prostu problem był z tym, że bardzo dużo ludzi umierało. Dlaczego? Pierwsze, Mała klęska, jeżeli chodzi o system zdrowia, służby zdrowia. Nie można było dodzwonić do pogotowia, nikt nie przyjeżdżał, jak nawet przyjeżdżali, to nie wiedzieli, gdzie człowieka przywieźć, bo wszystkie te właśnie szpitale były zamknięte, nie było miejsc w szpitalach. A drugie to po prostu ludzie nie mogli się, nie wiedzieli, co robić w domu, bo na przykład jak nie ma miejsc w szpitalu, a ktoś jest chory, to tak czy inaczej musi jakoś się wyleczać, tak?
Tak.
Musi jakoś leczyć się,
Mhm. Czy mieli dostęp do lekarstw?
a nie było leków.
Mhm.
Dostęp do lekarstw to tak, znaczy nie było tego dostępu za bardzo. Jest jeszcze jeden problem, jeżeli chodzi o śmierci, tak?
Mhm.
Bo te wszystkie śmierci, jeżeli chodzi o pneumonię, nie były wkluczone do statystyki.
Mhm. A statystyka na temat pneumonii, wirusowego zapalenia płuc?
Czyli nikt tak naprawdę nie wie, ile tam umarło. Ja czytałem ostatnio, że znaczy ona jest taka, że na pół roku, od stycznia, jak rozumiem, do lipca, tam około 4 tysięcy ludzi umarło. To jest bardzo, bardzo dużo, to jest ile razy więcej niż na przykład w zeszłym roku, kiedy nie było tego koronawirusa.
Rozumiem. A jak teraz wygląda obecnie sytuacja? Czy to w jakiś sposób już się ustabilizowało? Czy najgorsze już jest za wami? Czy poprawiła się dostępność do lekarzy, dostępność leków w aptekach?
Tak, na pewno się poprawiła. To właśnie trzeba powiedzieć, że w aptekach już są leki. Musieliśmy przejść przez różne takie, wiesz, awantury tam w rządzie, tak, w ministerstwie i tak dalej. Kogoś tam przesunęli.
Doszło do jakichś zmian we władzy, tak? W wyniku tego kryzysu?
Tak. Zmienił się minister, jeszcze parę, zmienił się prezes Funduszu Zdrowotnego. Jeżeli chodzi o szpitale, to teraz są miejsca. Są miejsca, nawet słyszałem, że w niektórych szpitalach już nie ma chorych na koronę.
Mhm.
Wiesz co, jak na Facebooka wchodziłeś wtedy, w te czasy, to jest koniec czerwca, początek lipca, to każdy chorował i codziennie dochodziły wiadomości, że u kogoś ktoś umarł, ktoś kogoś stracił.
Tak.
Teraz tego o wiele mniej, o wiele. I z tego się cieszę. Jak się nie mylę, to wczoraj Światowa Organizacja Zdrowia zaczęła... Mogę kontynuować po rusku?
Liczać, tak?
Po rosyjsku?
Oczywiście, koniecznie.
Да, буквально вчера Всемирная организация здравоохранения начала включать все эти случаи с пневмонией в общий список заболевших, подтвержденных случаев коронавируса в Казахстане.
Mhm.
То есть у них получилось около 105 плюс, 105 плюс тысяч человек заболевших и 1100, если не ошибаюсь, смертей.
Дело в том, что наш...
Путаница, да, уже сейчас.
Да, это на самом деле путаница началась еще раньше. Чтобы улучшить статистику, приводили число заболевших, и отдельно было число заболевших бессимптомно. То есть если показал какой-нибудь ПЦР-тест и так далее, и симптомов не наблюдалось, то человека включали в отдельную когорту, называлась она бессимптомные. Это такая очень лукавая, на самом деле, статистика, когда ты на самом деле не знаешь, сколько человек болеет. Потому что там показывалось, скажем, 50 тысяч плюс еще там 25. В итоге ты смотрел на 50, 25 не замечал, а это все-таки серьезная разница, да? Треть. Да, и если говорить про вещи, связанные с защитой граждан, да, в том числе психологического здоровья их во время пандемии, то надо признать, что Казахстан государство, ну, если не авторитарное, то такой гибридной демократии.
Угу.
И мы, в принципе, к этому привыкли. Хорошо это или плохо, разумеется, тяжело говорить, но в условиях пандемии, в условиях таких вот чрезвычайных мер, хотелось бы, чтобы если у нас действительно есть авторитаризм, то пусть он уже будет, скажем так, эффективный, да?
Ну, понятно, да, как бы подписываемся на то, что, окей, у нас как бы власть сильна, пускай эту силу тоже проявляет в обеспечении безопасности, да?
И та эффективность, да, в этом случае как бы оно имело певное усправедливение, да, то есть это имело смысл, это имело за собой серьезную очень подставу в плане того, как люди считали патерналистическое государство частью того, что должно их защищать.
Да.
К сожалению, этого не случилось. Государство поначалу, конечно, отлично все было. Я думаю, ты все это уже сам знаешь.
Вопрос такой. Вообще-то годами на постсоветском пространстве и не только было принято смотреть на народы Средней Азии, как это народы терпеливые, которые подчиняются власти, которые, ну, за исключением, может, Киргизстана, да, особо не проявляет вот как бы желание каким-то волнением, да, выходить на митинги. В последние годы это стало меняться, да, особенно с передачей власти президентом Назарбаевым Токаеву. А как на вот этот настрой людей, такой оппозиционный, повлиял коронавирус?
Что касается оппозиционного настроя, скажем так, Коронавирус как таковой для начала был тоже определенным этапом, когда люди должны были определиться, в то верят они в него или нет. К сожалению, поначалу неверующих в коронавирус было огромное количество. При том, что эта ситуация уникальная, люди не то чтобы не верили в коронавирус, поскольку это вообще как бы общемировой тренд был, огромное количество в разных странах было людей, которые не верили. Но у нас не верили, потому что считали, что, возможно, это такая уловка, скажем, правительства, чтобы передать власть легитимно там, дочери бывшего президента и так далее. То есть настолько это все выросло, просто потому что общее, скажем так, недоверие к власти последние, наверное, 3-5 лет наложилось на коронавирус, на недоверие всей этой эпидемиологической ситуации, там мировой спектакль, как многие говорили. И все это было на фоне общего, скажем так, спада экономики, общего обеднения, тоже уже добрые 5 лет мы получаем все меньше и меньше. И тенге, опять же, в это время падает, у нас уже он 400, если не ошибаюсь, 28 за доллар. Это довольно много. Разумеется, многим хочется перемен, и, в принципе, события в Беларуси, которые, наверное, ты наблюдаешь сейчас, они тоже в некотором роде заскакуемся, да?
Думаешь, что вот этот настрой людей может привести к переменам поглубже, в смысле вообще переделу власти?
Я думаю, что нет. Я думаю, что нет, по крайней мере, не сейчас. Я думаю, что тут просто с Беларусью получилось так, что очень все интересно сложилось. Были выборы, которые традиционно, даже если бы не было никакого коронавируса, были бы событием довольно серьезным, были бы событием такой, знаешь, активизации многих слоев населения. Собственно, это вылилось в то, что мы видим. В Казахстане выборы были уже в прошлом году, и здесь надо, кстати, отдать должное, поскольку у нас новый президент уже больше года, вот, поэтому мы потихоньку к нему привыкаем, и люди смотрят, скажем так, не то что с доверием, но с надеждой определенной.
С надеждой, что экономическая ситуация улучшится или, скажем, в общественном плане улучшится ситуация?
Фигура Токаева как второго именно президента, это знаково очень для нас, как второго президента, который может изменить многие вещи, которые нам или отдельным лицам, или группам населения в Казахстане кажутся неправильными или несправедливыми, может быть, не совсем удобными для нас.
А как на имидж президента повлияло такое событие? Вот 6 июля, если не ошибаюсь, да, проходит День города, он совпадает с днем рождения бывшего президента Назарбаева. В то же время в Астане и в других городах Казахстана вот по поводу коронавируса, пандемии умирало очень много людей. И в тот же момент вот гремит салют, да, ну, через как-то такой конфузная ситуация, вот как это восприняли и как это повлияло на имидж власти, вот это событие.
Mhm. To chyba mogę nawet po polsku, wiesz?
Mhm.
Jeżeli chodzi o salutę, to było to nie do pomyślenia. Ja do końca nie wierzyłem w to, że oni właśnie to zrobią. Bo tak się stało, że jeszcze, nie wiem, tydzień przed tym dniem stolicy nie było żadnej kwarantanny i wszyscy się szykowali do czegoś tam, różne koncerty, programy i tak dalej, masowe, wiesz, ludzie na ulicach i takie rzeczy. Ale parę dni przed ogłoszono kwarantannę, taki tak zwany lockdown i pisali, że ta saluta będzie online, że może jej nawet nie będzie. I jak była, to ludzie się, znaczy rozczarowali się tak na pewno, rozczarowali się i byli strasznie wkurzeni, ponieważ w tej sytuacji, kiedy nie ma leków, kiedy lekarze pracują aż do śmierci, ta saluta to po prostu było bzdura i nonsens. I każdy wiedział, niby oni tam mówili, że ta saluta była do tego, żeby podnieść humor lekarzy, ale każdy wiedział, że nikt nie myślał o lekarzach, nikt nie myślał o nich też. Oni jeszcze później zaczęli się usprawiedliwiać, że my kupiliśmy te saluty jeszcze tam zimą, to wszystko było pieniądze różnych takich, wiesz, sponsorów, ani grosza tam nie ma państwowego z budżetu, ale nikt już nie wierzył.
Ale nawet nie wiedzieli, w czym jest problem, tak?
Znaczy oni po prostu nie wiedzieli, co powiedzieć, bo to było właśnie, to była wielka konfuzja i oni nie wiedzieli, co powiedzieć, a trzeba było coś właśnie powiedzieć. Jeżeli chodzi o autorytet prezydenta, to przez tą salutę na pewno się nie polepszy.
Cóż, pozostaje mi życzyć, żeby sytuacja u was ustabilizowała się i władza bardziej, i sobie życzę też tego sam <laughs> w naszym kraju, żeby władza bardziej widziała potrzeby obywateli, nie tylko w czasie koronawirusa. Jaka płynie lekcja podstawowa z naszej rozmowy i wydarzeń w Kazachstanie?
Generalnie koronawirus pokazuje, że atakuje nie tylko ludzi i ciało, ale atakuje cały system opieki zdrowotnej. W czarnym scenariuszu może okazać się tak, że będziemy odcięci od podstawowych usług medycznych. Mam nadzieję, że sytuacja z koronawirusem nie tylko w Kazachstanie i nie tylko w Polsce ustabilizuje się na tyle, że nie będziemy musieli wracać do tego tematu na kanale. Już za tydzień kolejny odcinek, kolejny kraj wchodzi na warsztat. Subskrybujcie zatem kanał, lajkujcie fanpage na Facebooku i obserwujcie profil na Instagramie. Do zobaczenia za tydzień.